Siemka. Dzisiaj zajmiemy się myszą, chociaż powinienem powiedzieć Panzerkampfwagen 8 Maus. Szybko dodam, że 90% tego, co tu powiem, opieram na jednej z książek serii Panzer Tracts. To chyba najlepsze źródło, jak chcecie poznać niemieckie maszyny pancerne. Wszyscy się zgodzimy, że Maus to zdecydowanie nie należał do lekkich maszyn. Ważył 188 ton. To tyle co 11 tirów z naczepami. I tu brawa, bo mamy rzeczywistą liczbę. Nic dziwnego, że najpierw mieli nazwać go mamut, a nie mysz. Tak duża waga oprócz tego, że no jest w grze, no to zaczyna nam wpływać powoli na fizykę podłoża i taki Maus to wszędzie nie mógłby wjechać. Pomijam już takie rzeczy jak jakieś schody, czy nie wiem, jakieś tam inne dzikie rzeczy, to największym wyzwaniem byłyby mosty. Wyobrażacie sobie, wjeżdżacie na most, a on się pod wami po prostu zawala i to by było w pełni realistyczne. To znaczy, tu się przyznam, nie znam się aż tak na budowie mostów, ale wiem, że takie małe mosty to raczej nie są zaprojektowane do masy 188 ton. Był plan, żeby przekraczać jakoś, jadąc po dnie rzeki, a drugi czołg by dawał prąd Mausowi. Ja nawet nie chcę gadać, jakby to by musiało wyglądać w War Thunderze. Nie mówiąc już nawet o mostach, to Maus nie mógłby w ogóle wjeżdżać gdziekolwiek, gdzie jest chociażby trochę bardziej grząsko. Tutaj kierowca wjechał w błoto, bo nie znał dobrze terenu i Maus zapadł się prawie do połowy. Więc w War Thunderze wjechanie w błoto czy jakiś, nie wiem, nieutwardzony teren powinno być równoznaczne z unieruchomieniem pojazdu. Uzbrojenie główne, czyli armata 128 mm oraz 75 mm działko, jest jak najbardziej poprawne, ale Maus powinien mieć również możliwość zamontowania 20 mm karabinu przeciwlotniczego. Ogólnie to jest taki temat, że no nie dało się go naprawić. No, nie dało się naprawić Mausa podczas walki. Poza tym, czym naprawić, jak nie było części zamiennych? Po prostu funkcja naprawy powinna być wyłączona. Ale pomyślicie sobie, no weź Saito, a taka gąsienica bez przesady. No macie rację, okej, przyznam wam. Gąsienicę można by naprawić. Nie trzeba przecież jej wymieniać. Notabene ta gąsienica w Mausie często się psuła, ale no temat awarii w War Thunderze nie istnieje. Więc tak. Jak najbardziej, można wymienić gąsienicę. Zajmuje to tylko 8 godzin! Tak, wiem, że niemieccy żołnierze byli pod wpływem <clears throat> czekolady, więc dobra, okej, niech ten czas zejdzie do godziny. No to jak tam? Ktoś wam w gąskę trafi, to na hadzie wyświetli się tylko 3600 sekund. I to nadal nie byłoby realistyczne.
Prędkość Mausa w War Thunderze to 20,7 km na godzinę, gdzie w rzeczywistości ledwo udawało mu się dobić 18. Znacznie częściej to jechał 15 lub mniej. Jak już tak przy jeżdżeniu jesteśmy, to Maus w terenie miał zasięg 62 km. W każdym bądź razie na polu bitwy często się zatrzymujemy i ruszamy, a każdy, kto ma samochód, wie, że to zwiększa spalanie. Ogólnie powinna zdarzyć się sytuacja, że Maus w pewnym momencie nam po prostu zgaśnie. Obrót tej 55-tonowej wieży, no to też nie jest taka łatwa sprawa, to w końcu masa 30 samochodów. Obracała się ona dzięki elektrycznemu silnikowi, ale już przy 10-stopniowym nachyleniu przestawało to dawać radę i wieża obracana musiała być ręcznie. Tak, przy nachyleniu 10 stopni wieża Mausa obracałaby się, ja nawet nie wiem jak wolno. Aktualnie Maus jest na BR-ze 7.7, gdzie mierzy się z takimi czołgami jak IS-4M, Conqueror, Pattony czy AMX-50. Ale w rzeczywistości, gdyby w 44 wszedł do walk, no to nie spotkałby tych maszyn, dlatego jego BR musiałby być obniżony. Ech, już czuję tą gównoburzę w komentarzach. Do 6.7. Tu jako odpowiednik biorę modyfikację ISA 2 z 44, bo w 44 były testy polowe. Już sobie wyobrażam takie spotkanie Mausa z Tyciakiem z 5.7. No ale wiecie, to jest ciężkie do oszacowania, no bo ja nie lubię tych BR-owych punktów i tak dalej, więc idźmy po prostu dalej. No tu będzie mocna petarda pod koniec, bo żeby było realistycznie, to tylko jeden Maus mógłby być w bitwie na cały serwer. Tylko jedna osoba na danym serwerze mogłaby poruszać się Mausem. Nie będziemy tu robić super obliczeń. W War Thunderze średnio w piku jest 90 tysięcy graczy, no czyli byłaby szansa około 0,001%, że na niego traficie. A no i oczywiście dodam, że jeżeli chciałbyś nim pograć, no to musiałbyś się ustawić w kolejce z wszystkimi, co chcą zagrać Mausem. Ciekawe, ile by trwało takie czekanie na to. Dajcie znać w komentarzach, ile by taka kolejka trwała. I tutaj trzeba pochwalić Gaijin, bo myszy nie można wybadać, kupić. Z tego co pamiętam, to ostatnio chyba w tamtym roku było w jakimś evencie, że można było odblokować Mausa. I to jest spoko rozwiązanie, bo ogranicza nam występowanie go. Na koniec powiem, że Maus jest zrobiony tak, żeby jako tako działał w grze. To był czołg, który w walce, o ile byłby może niezniszczalny, to zabiłyby go awarie, błoto, braki paliwa i mosty. Moja ocena 5 na 10, no ale tak jak mówię, nie byłby to grywalny czołg raczej, więc pewnie trzeba było go tak zrobić. To tyle, siemanko i standardowo napiszcie w komentarzach, jaki czołg byście chcieli następny. A oto nasi super ekstra wspierający, patrzcie, narysowani, tak fajnie, też chcesz być tak narysowany, no to możesz kliknąć tam na dole i zostać wspierającym i mieć szybciej filmy i w ogóle być takim super ekstra skibidi. <sighs>